Pokój i dobro, kochani. Dzisiaj jest czwartek, dziewiętnastego stycznia. W liturgii obchodzimy wspomnienie świętego Józefa Sebastiana Pelczara, biskupa, a ja bardzo serdecznie zapraszam Was na Zielone Pastwisko. Dzisiejsza Ewangelia, kochani, opowiada o tym, że mnóstwo ludzi chciało dotknąć się Pana Jezusa. Mnóstwo ludzi przychodziło i lgnęło do Niego. Sława Pana Jezusa wzrastała, dlatego że słyszeli o Jego uzdrowieniach, o tym, że Jego słowo miało moc, o tym, że wielkie rzeczy działy się wśród tych, którzy spotkali się osobiście z Panem Jezusem. Jest ogromna tajemnica, kochani, w dotyku. Kiedy człowiek dotyka, to poznaje. Na przykład jeśli chcemy zobaczyć, czy coś jest gorące, czy jest zimne, to nie wystarczy na to tylko patrzeć, ale trzeba dotknąć. Dzieci mają taką szczególną zdolność, że chcą poznawać i wszystko chcą dotykać i nie dotykaj tego, nie ruszaj tego. A czasem zdarza się, że kiedy gdzieś wyjeżdżamy z dzieciakami na pielgrzymkę, na przykład na Jasną Górę i zwiedzamy jakieś muzeum, to często pan, który tam pilnuje wszystkiego, mówi: bardzo prosimy nie dotykać eksponatów. I oczywiście dzieci się buntują, bo one właśnie chcą dotknąć, chcą poznać, zobaczyć, jakie to jest. Mówią: ojej, jakie to ładne, i od razu wyciągają swoją łapkę, żeby tego wszystkiego dotknąć. Jeżeli z kimś nie chcemy mieć do czynienia, to zdarza się, że kiedy ktoś próbuje nas dotknąć, to mówimy: nie dotykaj mnie, zostaw mnie, prawda? Odpychająco, nie chcemy mieć nic wspólnego z tą osobą. Natomiast te osoby z dzisiejszej Ewangelii, one chciały mieć do czynienia z Panem Jezusem. One chciały Go dotknąć, dlatego że z Niego wychodziła moc. I teraz pytanie do Ciebie. Czy w Twoim życiu też zdarzyło się, że doświadczyłeś takiego dotknięcia Pana Boga? Jeśli tak, to podziękuj Panu Bogu za ten dar. A jeśli chcesz, możesz w komentarzu u dołu dać świadectwo i opowiedzieć. Oczywiście nie obliguję Was, że musicie to zrobić, dlatego że często to są bardzo takie intymne, osobiste dotknięcia, których nawet nie, nie można wypowiedzieć. Ale niektórzy mają taki dar, że potrafią powiedzieć o swoim dotknięciu Pana Boga i w ten sposób również pobudzić innych poprzez swoje świadectwo. Jeżeli ktoś z Was chciałby, ja wszystkie komentarze, które tam piszecie u dołu tych wszystkich filmów, zarówno na stronie Archidiecezji Łódzkiej, jak i na moim kanale Piotr Kleszcz dwa, wszystkie czytam i bardzo się cieszę z wszystkich pozdrowień, z modlitwy, z tego, że to słowo trafia do Was, że Pan Jezus dotyka Was właśnie przez to słowo. Bardzo szczególnym momentem dotknięcia się Pana Jezusa jest niewątpliwie Eucharystia, kiedy podchodzisz i kiedy Pan przychodzi do Twojego serca i kiedy wiesz, że jesteście już tak bardzo blisko, bliżej niż koszula nawet na naszym ciele, kiedy chcemy zatopić się i tak bardzo cieszyć się tą obecnością, że Ty i On jesteście razem i właściwie nie da się już rozdzielić żadnym laserem świata, po prostu jesteście razem, Ty i On. Kiedy wychodzisz z Eucharystii, kiedy Pan Jezus jest już w Tobie, kiedy On dotknął Cię swoją mocą, to tworzycie taką żywą monstrancję.
Ktokolwiek zrani ciebie, to tak jakby zranił również Pana Jezusa, bo jesteście jednym. Chciałbym teraz przekazać wam, kochani, Boże błogosławieństwo. Niech one ono również będzie takim dotknięciem się Pana Boga twojego serca, czasem chorego serca, czasem chorych wspomnień. Niech Pan Bóg przyjdzie i uzdrowi twoje wspomnienia swoim uzdrawiającym dotykiem. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Wszystkiego dobrego, kochani. Szczęść Boże, papa. Do jutra.